Dzień dobry, witam Państwa w przedszkolu numer dwadzieścia dziewięć z oddziałami integracyjnymi na Mydlicach. Trwa nadal nabór, ten nabór będzie do dziesiątego marca. Mamy jeszcze miejsca, a teraz serdecznie Państwa zapraszam, oprowadzę Państwa po naszym przedszkolu. W grupie trzylatków główny nacisk kładziemy na adaptację dzieci. Chodzi nam głównie o to, żeby dzieciaczki czuły się u nas jak w domu i żeby ten proces adaptacji przechodził jak najlepiej, żeby rozstanie z rodzicami było bez płaczu i dla nas to jest najważniejsze, aby dzieci u nas się czuły przede wszystkim bezpieczne, zaopiekowane i tak też staramy się robić w ciągu całego roku, kiedy te trzylatki do nas uczęszczają. Jesteśmy w grupie Biedronki, to grupa dzieci pięcioletnich. Wykorzystujemy również w pracy z dziećmi narzędzia multimedialne, dzięki czemu dzieci doskonale się rozwijają i mają dostęp do nowoczesnych technologii. Tutaj główny nacisk kładziemy na to, aby dzieci sześcioletnie były w jak najlepszym stopniu przygotowane do podjęcia nauki w szkole. Dzisiaj piękny, słoneczny dzień, czekamy na przywitanie wiosny. W związku z tym nasze przedszkolaki coraz częściej będą korzystały również z naszego placu zabaw. Mam nadzieję, że tym krótkim filmikiem zachęciłam Państwa do odwiedzenia przedszkola numer dwadzieścia dziewięć. Zapraszam również do odwiedzenia naszej strony internetowej. Serdecznie zapraszam.